Cześć moi drodzy! Dzisiaj tematem naszego odcinku jest możliwość ostrzenia nóża w dwa ścierniwa. Pierwszym ścierniwem jest kamień diamentowy z chińskiej na spoiwie galwanicznym o gradacji dwieście mikronów, dwieście, przepraszam, dwieście grit. Najlepiej byłoby, żeby ten kamień był o gradacji dwieście czterdzieści grit albo trzydzieści dwadzieścia, ale nie mam innego pod ręką, mam tylko dwieście grit. I spróbujemy, jak da rady ten kamień z połączeniem z stropem skórzanym. Strop skórzany będzie wykorzystany z pastą polderską o gradacji sześć mikronów, czyli jedno ziarenko w tej paście ma, ma wielkość sześć mikronów. Nóż kuchenny, długość noża dwieście milimetrów. Teraz sprawdzimy, w jakim stanie ten nóż. Mamy kartkę. No, nóż jest w miarę ostry, tego my nie potrzebujemy, więc musimy go stępić. Stępiamy nóż za pomocą słoika. Czy tam wam widać? Widać. Mam nadzieję, że już jest w miarę, w miarę tępy. Tak jest. Kartkę na pnie. Więc nóż już jest przygotowany do naszego eksperymentu. Jak wiecie, zwykle, zwykle taki zestaw do ostrzenia noży składa się z czterech albo pięciu kamieni ściernych, ale dzisiaj, dzisiaj spróbujemy, co nam da jeden kamień i jedna pasta polska. Kąt ostrzenia już jest, jest wystawiony. Wystawiam za pomocą kątomierza elektronicznego kąt ostrzenia. Nie wiem, czy wam tam widać, osiemnaście stopni. No i lecimy z ostrzeniem.
Ja nie smaruję kamień niczym, ani wodą, ani olejem. Chcę spróbować, jak będzie działał na sucho. Tak, już mamy drut, czyli zadzior. I teraz tak, moi drodzy, <clears throat> bardzo ważna informacja. Na początku ostrzenia, żeby przyspieszyć ten na, nasz ten proces ostrzenia, możemy trochę naciskać na kamień. No jak trochę? To naciskanie ma być w takich przedziałach w okolicach jednego kilograma, nie więcej, więcej nie trzeba. Ale możemy tak jeden albo do, do półtora kilograma możemy naciskać. Naciskamy do momentu, jak będzie, jak pojawi się nam ten drut albo zadzior. Ten zadzior albo drut możemy odczuć paznokciem, puszką palca, paznokciem, albo możemy sprawdzić na oko za pomocą lupy. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak, ten zadzior widać. Zadzior widać ze strony przeciwległej stronie naszego ostrzenia, czyli jak ostrzyma no, od, od góry, teraz to zadzior ten będzie wytwarzany na dół. Dobra, jeszcze trochę.
Jak widać, na etapie początkowym mój kamień pracuje w obie dwie strony, czyli od siebie na siebie i tak samo tutaj za mało. Ok, dobra, moim zdaniem wystarczy tego. Przechodzimy na kolejną stronę. Moje pierwsze ruchy są takie, że aby moje pierwsze ruchy od siebie, czyli na krawędź tnącą, aby ten zadziór, który utworzył się nam na pierwszym etapie ostrzenia, był zaszlifowany na kolejnym etapie ostrzenia. Czyli teraz moim zadaniem jest zaszlifować ten zadziór takimi ruchami pod włos, jak, jak mówią, jak mówią ostrzyciele. Na pewno zwróciliście uwagę, że dzisiaj pracuję prowadnicą aluminiową. Wygląda ona tak w, kolorze, w kolorze ciemno-szarym. Jest bardzo lekka, jest bardzo z małym oporem i powiem wam, że bardzo, bardzo przyjemnie pracować taką lekką, latającą prowadnicą.
Aby wyczyścić nóż od e, mikrowiór, wykorzystam serwetkę. Serwetkę e, uwilżoną spirytusem. Dobrze. Sprawdzam, czy jest zadzior od strony dolnej. Tak jest. No i teraz, e, moi drodzy, przechodzimy na kolejny etap naszego ostrzenia. Kamień nie zmieniamy, kamień zostaje, zostaje ten sam. O gradacji dwieście. <clears throat> Ale to już jest, e, następuje kolejny etap ostrzenia, który polega na tym, żeby zmniejszyć za pomocą tego samego kamienia, zmniejszyć e, chropowatość powierzchni. Tak, chyba tak, chropowatość. Jak już mówiłem, pierwsze ruchy mam e, pod włos i już nie naciskam na kamień, w ogóle nie naciskam na kamień. E, kamień pracuje, kamień działa pod e, swoją wagą. I tak samo, tak samo z kolejnej strony. Na tym drugim etapie naszym zadaniem jest pozbyć się zadzioru.
Dobra, sprawdzamy, sprawdzamy, jaka jest ostrość na tym etapie. Ok, teraz możemy zdemontować nóż raz, razem z ramką i sprawdzić e, stopień ostrości na, na, na kartce. Mamy kartkę. Czy Wam widać? Jak widać, ostrość pojawiła się i teraz za pomocą pasty polerską razem z e, stropem skórzanym spróbujemy ulepszyć nasz rezultat ostrzenia. Nanosimy pastę na strop. Teraz pokażę Wam, jak to robić. Uwilżam strop za pomocą oleja. Olej, olej mamy wazelinowy. Uwilżamy strop. I teraz możemy takimi ruchami nie naciskam na, na pastę. Pasta pod swoją, pod swoją wagą. Tak, momencik. Co tutaj mamy? O, dobra. Można trochę. Jeżeli mamy nadmiar pasty, to można zetrzeć trochę delikatnie serwetką. Serwetką wrzucamy. I teraz przystępujemy do ostatniego etapu ostrzenia. Na co zwrócić uwagę, moi drodzy? Grubość kamnia wynosi w okolicach osiem milimetrów, grubość tego stropa skórzanego cztery milimetry. Więc ja te, jak teraz zamontuję ten strop skórzany zamiast kamnia, to kąt ostrzenia zwiększy się. Ja nie będę korygować kąt ostrzenia, niech będzie kąt ostrzenia większy niż był.
To nie ma dużego znaczenia, a może to jest i lepiej, ale teraz a, musimy oczyścić nóż od wiór. Wykorzystam dla tego, do tego wykorzystam serwetkę obilżoną, obilżoną spirytusem. Nóż ma być czysty. Na każdym etapie ma być czysty. Dobra. No i teraz tak. A, widać. Widać. Teraz tak. Ruchy tylko i wyłącznie, wyłącznie z włosem, czyli na siebie. Nie naciskamy. Kolejna strona. Nie śpieszymy. Na spokojnie. Na luzie. Można nalać sobie herbatkę. Ostrzyć, pijąc herbatę albo kawę. Kto co woli. Ja teraz jestem w pracy, więc nic nie piję, bo w pracy nam nie można. Ale jak ostrzycie w domu, to dlaczego nie wypić trochę herbaty? Okej. Mam nadzieję, że tego wystarczy. Kolejna serwetka ze spirytusem. Spirytus oczywiście techniczny, nie pitny. No i teraz Mniej więcej niezle. Zdejmujemy nóż z naszej ostrzałki i sprawdzamy, jaka ostrość u nas została nabyta. No, najpierw spróbujemy na kartce. E, tutaj muszę Wam powiedzieć, że na tym odcinku e, nie za bardzo dobrze popracowałem e, pastą polską. Odczuć, że jest nóż nie super ostry na tym odcinku, ale tutaj na, na środku jest w miarę ok. No i moi drodzy, spróbujemy spróbujemy pociąć nasz cylinder, naszą, naszą rur, rurkę. Ale chyba nie. Nie, rurka rurka nie poddaje się. Nie. Ok. Ale możemy trochę przedłużyć nasze ostrzenie. Tak. I z kolejnej strony też trochę. No i teraz zobaczymy.
Moim zdaniem jest niezłe. Nóż jest w miarę ostry. Spróbujemy teraz na rurce. Jak nam pójdzie z rurką? No nie, niestety rurka, ten nóż nie jest w stanie przeciąć rurkę, bo nasze ostrzenie dzisiaj było takie szybciutkie, ale jak widać, nóż jest w miarę ostry. Wydali, wydaliśmy na to ostrzenie, ja tak myślę, że w okolicach dziesięciu minut, jakby to ten filmik oczywiście będzie dłuższy niż dziesięć minut, ale jakby mniej e, gadał, gadałbym, gadałbym, był, to to ostrzenie poszłoby nam trochę szybciej. Na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Do kolejnych odcinków. Pa!